Wczoraj. Wczoraj Chinki nie były w jakiejś szalonej dyspozycji, prawda? Więc jakaś szansa była.
A zwycięstwo nad Chinami, no pod tym względem psychologicznym, mentalnym, no właśnie, daje dużo siły.
No byłoby znakomite, oczywiście, że tak.
Wojtek, przygotowanie fizyczne, no to obserwujesz te, te zawodniczki. Słyszeliśmy, że bardzo długo trenowały przed wczorajszym meczem z Chinkami. Jak ty ocenisz z tej perspektywy? No, no jednak no, no tylko przekazu telewizyjnego.
Tak, z daleko, troszkę z daleko z boku. Faktycznie, jeśli odnieść się do, do Rzeszowa i do Kielc, to na pewno jest cały czas progresja, co, co w pewnym momencie może dziwić, bo znowu z, z doniesień prasowych, czy takich obszerniejszych wywiadów z trenerem Matlakiem, czy ze sztabem szkoleniowym słychać, że one trenują jakby przeciwko dobrej grze, czyli trenują dużo, ciężko, łącznie z biegami po lesie, czy, czy, czy oczywiście z objętościowo sporo siłowni, która nie pozwala mieć dobrej dynamiki szybkości. A na boisku troszkę widać co innego, więc podejrzewam, że my do tej pory za dużo siatkówki nie ćwiczyliśmy, tak, jako takiej, czyli zespołowej. Indywidualnie zawodniczki ćwiczą elementy siatkarskie, ale nie ćwiczyły jakby w kolektywie. Znaczy, ja tu stawiam znak zapytania, bo nie wiem, ale tak jakby z meczu na mecz widać, że drużyna pracuje coraz lepiej i, i ona być może zawodniczki jeszcze nie są w tej formie, nawet na pewno nie są w formie pełnej. Widać, że w jednym pojedynku nie utrzymują jakby równej gry. To też jest odpowiedź. Ale a fizycznie powinny się poprawiać, więc tutaj fizyka na razie nie pomaga w grze, ale gra wygląda lepiej przez ilość rozegranych gier. O, tak bym to zanalizował, bo inaczej sobie tego nie mogę wytłumaczyć.
Troszkę, troszkę nieszczęśliwie ułożył się kalendarz dla naszej reprezentacji, bo mieliśmy w połowie lipca e, turniej kwalifikacyjny do Mistrzostw Świata, na który trzeba było przygotować dobrą formę. Teraz mamy cykl World Grand Prix, który e, no, kończy się najprawdopodobniej za, za tydzień. No, jeśli oczywiście Polki rozpoczną taki marsz zwycięstw, to jeszcze awansują do turnieju finałowego. No i później jest y, także dosyć długa przerwa do, do Mistrzostw Europy, które rozpoczynają się dwudziestego czwartego września. No i trzeba to wszystko jakoś ładnie zbilansować i, i, i tak naprawdę po, po Grand Prix dać odpocząć, od razu trenować? Też jest mnóstwo pytań.
Jeśli nie weźmiemy udziału w finale, to wydaje się, że jakiś wielki odpoczynek nie jest potrzebny. To można zmienić tylko formy treningowe. No poza tym trudne pytania zadajesz dlatego, że, że, że one obejmują krótkie odcinki czasu, gdzie człowiek planując musi sobie wyznaczyć punkt A i ten punkt ostatni. I dopiero wtedy dopasowywać wszystko. Tam trenerzy mają tą łączkę tak zwaną trenerską narysowaną i tam te akcenty treningowe, obciążeniowe i możliwości, i jakie zespół ma, gdzie, gdzie, gdzie jest ten okres ogólnego przygotowania, gdzie jest ten startowy i gdzie wyznaczamy te decyzje. No i, i oni to realizują. My oceniając poszczególne etapy czasami możemy, że tak powiem, nie być rzetelni w tym.
Mnie troszkę denerwuje, powiem szczerze, bo na dystansie całych już kilku sezonów, zresztą i męskiej, i żeńskiej reprezentacji, zawsze ta Liga Światowa i zawsze Grand Prix nam jest nigdy nie po drodze. Natomiast dziwi, że tym najlepszym zespołom jest po drodze. One, one potrafią zagrać i duże imprezy końcowe, i brać udział w tych zawodach nie odpuszczając. Często też rotując składem, nie gubią formy, no czyli potrafią może troszeczkę lepiej, może mają szersze kadry. No jest to jakiś temat do analizy, bo my się często szykując do tej ostatniej imprezy mówimy, że ta impreza będzie zespół bez formy, a czasami potrafiliśmy wygrać dwanaście meczów w Lidze Światowej jakby mężczyźni, nie wiadomo po co.
Tak, po, dro po drodze to idzie tak. Mhm.
No i tak dalej, i tak dalej. Teraz dziewczyny niby jechały na skazanie, mecz z Chinami wypadł nie najgorzej, a chyba nikt by się nie zdziwił, jakby było szybkie trzy zero, bo właśnie ciężko trenujemy.
A no właśnie, drodzy Państwo, popatrzmy sobie na wyniki, a także tabelę. Stany Zjednoczone, Dominikana to grupa D, trzy do dwóch Amerykanki wygrywają i Holenderki lepsze od Niemek. Szczególnie patrzymy na rezultaty ekip europejskich. Dominikana, Niemcy, Stany Zjednoczone, Holandia to dziś, no i jutro kolejne dwa spotkania turnieju w grupie D. Polska grupa E, mecze rozgrywane w Makao. Wczoraj Brazylia pokonała bardzo łatwo, gładko, szybko, w godzinkę Tajlandię, która, przypomnę, przed tygodniem pokonała Polskę w Kielcach trzy do dwóch. Chinki wygrały z Polską trzy dwa. Dziś Brazylia, Polska i Chiny, Tajlandia. Jutro natomiast Polki, miejmy nadzieję, zrewanżują się Tajką za porażkę, a Chinki zmierzą się z Brazylią. I jeszcze grupa F, Japonia, Osaka, Korea, Rosja dwa do trzech. Bardzo zacięty pojedynek. Japonia wygrywa z Portoryko, dziś Rosja, Portoryko, Japonia, Korea.